Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na test nowości od Bell Hypoallergenic i jest to taka letnia kolekcja, bo nazywa się Summer Breath. Dosłownie przed chwilą kurier mnie zaskoczył właśnie tą przesyłką. To jest tak, że marki często nie informują właśnie o przesyłkach, bo mają już gdzieś tam adres, także wysyłają, więc ja się bardzo cieszę. Takie właśnie niespodzianki są fajne, a my sobie to wszystko przetestujemy. Trochę paczka ucierpiała, zdecydowanie coś położył kurier na tej paczce ciężkiego, albo gdzieś tam na sortowni, ale to nic, bo w środku wszystko jest ok. W tej małej kolekcji mamy, słuchajcie, bronzer, coś do ust i kolorowe maskary i czarną maskarę. Także ja już nie przedłużam. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, żeby nie przegapić żadnych testów. No i oczywiście serduszko w komentarzu, bo ja tam na Was zawsze czekam. Nie przedłużam, testujemy. Pierwszy kosmetyk, który sobie przetestujemy, no to jest kremowy bronzer. Ja mam tutaj odcień 01 Sweet Choco. Mamy tutaj 10 gramów, także całkiem sporo. Mam tutaj też karteczkę właśnie z opisem tej kolekcji, także szybko przeczytamy, co tutaj jest napisane o tym kosmetyku. Wy macie oczywiście też opis pokazany, widzicie też od razu cenę. Ja cenę zobaczę sobie dopiero przed podsumowaniem albo drugiego dnia testu, bo test oczywiście będzie dwudniowy, żeby po prostu się nie sugerować ceną. Myślę, że to jest ok, Wy widzicie od razu cenę, możecie sobie to wszystko porównywać, ale ja chcę to przetestować i dopiero potem zobaczyć, jaka jest cena. Bronzer ma być hypoalergiczny, co mnie nie dziwi, dlatego że no to jest Bell Hypoallergenic i to jest pewnie kolekcja, która jest dostępna w Hebe. Jeszcze Wam to oczywiście sprawdzę. Chyba właśnie w Hebe widziałam zapowiedzi tej kolekcji, bo często teraz te kolekcje z Hypoallergenic są właśnie dostępne w Hebe, a w Rossmannie nie. Chociaż szafa Bell Hypoallergenic chyba też jest w Rossmannie, tak mi się wydaje. Czy była? W każdym razie w Hebe jest na pewno. I jeżeli chodzi o opis, to jeśli marzysz o podkreśleniu konturu twarzy, to ten bronzer jest rozwiązaniem idealnym właśnie dla Ciebie. Kosmetyk zapewni Ci subtelne, promienne wykończenie, które nada Twojej skórze zdrowy blask i świeży wygląd. Wyjątkowo lekka, puszysta jak mus, kryjąca i łatwa w blendowaniu formuła. Nie sprawia problemów aplikacyjnych i równomiernie rozkłada się na skórze, a po zastygnięciu zapewnia trwały makijaż przez wiele godzin. Kolor obiecują nam neutralny, pełen opis mieliście na screenie, ja już Was tutaj nie będę zanudzać, przeczytałam to, co jest najważniejsze, więc zobaczmy. Tutaj, jeżeli chodzi o zabezpieczenia, to mamy tę naklejkę tutaj na dole, także widać, czy ktoś ten bronzer otwierał, także zaraz się tutaj do niego dostanę i zobaczmy, jak to wygląda. Ok, mamy po prostu taką tubkę. I jestem ciekawa bardzo koloru. No kolor ma być neutralny. Uuu, bardzo ładny, już widzę na palcu. Neutralny? Nawet bym powiedziała, że w chłodny idzie, zobaczcie. Chociaż trochę w kamerze widzę też ciepłych tonów, więc to jest chyba coś pomiędzy. O, rzeczywiście bardzo taka delikatna ta konsystencja. Czy to jest mus, pianka, coś takiego? No nie, chyba nie. Chociaż może zapach nie pachnie. Może delikatnie?
Oj, bardzo, bardzo delikatnie. Dobra, jest jakiś zapach, ale to naprawdę bardzo mocno trzeba to powąchać, żeby coś wyczuć, co jest zrozumiałe, no bo to ma być hypoalergiczne. I dobra, z dłoni sobie zdejmę to, co jest na swatchu i będziemy nakładać. Aha, na razie pigment nie jest zbyt, zbyt mocny, także myślę, że na spokojnie możemy sobie nałożyć tak, bezpośrednio. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. O, zdecydowanie, pigment nie jest bardzo, bardzo intensywny. Ale go widać, zobaczcie. Chyba że sam kolor też nie jest zbyt... No, z drugiej strony tak, kolor też nie jest zbyt ciemny, więc na pewno dla osób o jasnej karnacji, no to może być fajna opcja, ale da się dobudować, zobaczcie. Dokładam troszeczkę więcej warstw, troszeczkę więcej produktu i zdecydowanie się buduje, także ładny ten kolor jest. Rzeczywiście może być neutralny. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj już resztkę jeszcze z dłoni zdejmę. Nie, no spoko. Nie jest to na pewno właśnie zabójczy pigment, ale zobaczcie, taką resztką też się da coś na tej twarzy zrobić. Więc jest ok. Na pewno będzie przyjazny dla osób, które gdzieś tam zaczynają albo boją się kremowych bronzerów, bo tutaj nie robi plam i też jest tutaj ciężko przegiąć. Bardzo dobrze się tutaj blenduje, więc jeżeli szukacie czegoś łatwego, no to to może być fajna opcja. Jedyny minus może być taki, że na osobach z ciemniejszą karnacją może być średnio widoczny, ale tak jak ja mam jasną karnację, to dobrze to wygląda, podoba mi się. Zobaczymy, jak będzie w ciągu dnia. Bardzo przyjemny. Na pewno będę już, <laughs> widzę, sięgać po niego też na co dzień, jak będę się śpieszyć, bo widzę, że to jest kosmetyk, który zdecydowanie nie zrobi jakichś takich plam, nie sprawia trudności, także można go nakładać bez obawy, że coś tutaj nałożycie za dużo i na przykład już potem będzie ciężko wyblendować. Nie, no fajny. Jak mnie oglądacie, to wiecie, że to nie jest moja ulubiona forma aplikacji, bo zdecydowanie wolę właśnie taki bronzer, takie opakowanie bronzera, jak jest teraz w tej kolekcji Bella dla Biedronki, ale wygląda super na twarzy, więc tutaj no nie można się czepiać. Zrobię Wam też porównanie oczywiście na shortach tych dwóch bronzerów. Myślę, że trzeba to zrobić, bo te kolory myślę, że są dosyć podobne, a są dwie różne wersje bronzera, bo tamten jest takim bardziej kremowym, ten jest troszeczkę bardziej płynny, więc zrobię Wam też porównanie na shortach, także spokojnie, wszystko będzie. I tak wygląda już bronzer przypudrowany z różem i rozświetlaczem i powiem Wam, że podoba mi się ten efekt. Jest on taki bardzo naturalny. Więc moje szybkie przemyślenia są takie, że to jest na pewno bronzer dla osób szukających delikatnych wykończeń, delikatnego właśnie takiego makijażu, z jasną cerą. Na pewno to będzie dobre. Jeżeli chodzi o osoby, które lubią mocny kontur, no to może niekoniecznie. Bo wydaje mi się, że tutaj aż takiego mocnego efektu się nie da osiągnąć, bo on jest dosyć jasny.
Ale wygląda to ładnie, bardzo mi się podoba i na co dzień na pewno będzie mi towarzyszył. Dalej, mamy aż 3 tusze do rzęs. Zaraz sobie przeczytamy, co one mają nam dawać. I mi się wydawało, że to jest czarny tusz, ale chyba nie. Chyba nie. Zdecydowanie nie. Oberżyna to jest jednak. Okej. Tutaj mamy kolor neonowy niebieski i tu mamy turkusowa laguna. To są nazwy po angielsku, tylko ja sobie tak tłumaczę. Dobra, jestem bardzo ciekawa. Na pewno tę oberżynę będzie trzeba porównać na shortach też z tą oberżyną z Bella. Więc jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. No to są właśnie hypoalergiczne tusze, więc to też jest plus. Zobaczmy sobie jeszcze szybko, jaki jest opis. Co tutaj nam obiecują? Tusz do rzęs o specjalnej formule, zaprojektowany w celu nadania rzęsom intensywnego koloru i panoramicznej objętości. Specjalnie dobrana szczoteczka ułatwia aplikację także na najkrótszych włoskach, a lekka i kremowa konsystencja zapewnia pogrubienie, wydłużenie i spektakularne podkreślenie rzęs. Produkt może być stosowany samodzielnie, jak również jako top coat na czarną maskarę. Ok. Napigmentowane kolory pozwolą Ci przełamywać schematy. Produkt przebadany pod kontrolą lekarza, dermatologa i okulisty. Ok. Wytuszuj rzęsy zygzakowatym ruchem szczoteczki. No jestem ciekawa. Mamy aż 3 tusze, więc spróbujemy sobie to zrobić tak, że w różnych konfiguracjach sobie potestujemy. Dziś sobie nałożymy może te różne niebieskie odcienie właśnie na górne i tę oberżynkę na dolne. No, żeby zobaczyć wszystkie kolory. Zaczynamy od odcienia 02 Neon Blue. Czy on będzie neonowy? Chyba nie, ale na pewno będzie bardzo widoczny, bo to już widać po kolorze, że powinien ładnie tutaj pokryć nam rzęsy. Dajcie znać, czy używacie właśnie kolorowe maskary jako top coaty, czyli że nakładacie kolorową maskarę na czarną. Dajcie znać. Ja niekoniecznie lubię nakładać wiele warstw, więc może to nie jest sposób dla mnie, ale jeśli kolor jest widoczny od razu, to myślę, że nie ma też takiej potrzeby jako top coat nakładać. Ładnie to wygląda, ładnie rozdziela zdecydowanie. Tutaj te tusze kolorowe od Bella zdecydowanie ładnie też rozdzielają. No podoba mi się, powiem Wam, że jest widoczny kolor. Ładny ten niebieski. Aha. Myślę, że dołożymy może tę drugą warstwę, bo sporo z Was nakłada dwie, więc no dobra. Ale bardzo ładnie rozdziela, w ogóle nie skleja. W mojej opinii. Mega ładnie to wygląda. No, fajnie, zobaczcie. Tak wygląda ten kolor. Zobaczmy sobie w porównaniu z tym turkusem. Och, nie mogę odkręcić, słuchajcie. Tutaj szczoteczka jest taka sama, taka powiedzmy, że klasyczna, chociaż nie, może taki bardziej stożek. Widzicie to na pewno, widzieliście to już na pewno na zbliżeniu. Więc nakładamy tę lagunkę.
Taki kolor morski, ale to, że ta trójka to oberżyna, to jestem w szoku. Dlatego, że totalnie myślałam, że to czarny kolor, także wprowadziłam Was trochę w błąd na początku. No ale to jest test, więc wyszło w trakcie. W ogóle ciekawe jest to, że tyle teraz kolorowych tuszy wyszło na rynek. Kiedyś ciężko było znaleźć kolorowy tusz, a teraz bez problemu. Uuu, ładny kolor. Taki morski właśnie. Taki no turkusowy. Bardzo ładnie wygląda. Powiem Wam, że podobają mi się te kolorowe maskary. Ogólnie do wyboru, do koloru jest teraz na rynku tych tuszy. Też ostatnio testowałam tusze kolorowe od Lovely. Też Wam zostawię linka do testu. No i tutaj znowu kolor widoczny jak najbardziej. Z daleka też tutaj widzę w lusterku ten kolor. No i ładnie mamy tutaj te rzęsy właśnie rozdzielone. No i zobaczmy tę oberżynę. Na dół nałożymy sobie. Jutro sobie nałożymy oberżynę na górę, a na dół sobie nałożymy któryś z tych niebieskich. Tak naprawdę zobaczymy po prostu, czy one się nie odbijają, czy się nie osypują. Więc taki test. No ja sobie zawsze tutaj, wiecie, ubrudzę powiekę. Postaram się to doczyścić. No i cóż my tu mamy? No, zdecydowanie jest to taki fiolet, taka oberżyna. Ale na tych dolnych rzęsach aż tak dobrze tego nie widać. Wydaje mi się, że jest to jednak trochę ciemniejszy kolor niż tego Bella. Ja Wam zrobię porównanie na rzęsach, na shortach, ale wiecie co? Zaraz Wam nagram też porównanie takiego swatcha po prostu na dłoni, bo no, na rzęsach już Wam nie zdążę tego dograć, więc to będzie na shortach, ale chociaż po swatchach sobie zobaczycie, jak to wygląda. I też Wam zrobię takie porównanie kolorystyczne z tym bronzerem Bell, a potem na twarzy już będziecie mieć to na shorcie. No jest ok, ale wydaje mi się, że to jest chyba ciemniejszy kolor. Bardziej fiolet bym powiedziała. Na tych dolnych aż tak rzęsach aż tak ten kolor się nie wybija. Zresztą sami sobie zobaczcie, jak to teraz wygląda, więc zobaczymy sobie po prostu jutro jeszcze ten kolor na górnych rzęsach. Ale sam efekt no mi się podoba. To zależy, czego oczekujecie. Można też spróbować nałożyć na przykład bardziej pogrubiającą maskarę, żeby dodać tylko kolor. No, może też na shortach tak przetestujemy, bo tak na co dzień to ja raczej solo to będę nosiła, nie jako top coat. No, ale tak to na ten moment wygląda. I tak jak Wam obiecałam, robimy szybkie porównanie. Test Bella tej kolekcji dla Biedronki też Wam zostawiam. Tutaj mamy ten tusz z Biedronki. No tylko on chyba nie jest hypoalergiczny, tak? Więc to może być dla niektórych ważne. Także tak to wygląda. Tutaj jeszcze jest swatch niedomyty z bronzera.
Bo tutaj wspomagam się, słuchajcie, mokrą chusteczką w międzyczasie. No i zobaczmy. Oj tak, to jest zdecydowanie, wiecie co, inny kolor. Ja bym powiedziała, że to jest bardziej fiolet, a ten z Biedronki jest bardziej oberżyną. Zobaczcie. To jest zdecydowanie ciemniejsze. To jest taki fiolet, ale dosyć ciemny, dlatego aż tak dobrze tego koloru na dolnych rzęsach nie widać. To jest oberżynka z Bell dla Biedronki. Szczerze, ten kolor mi się bardziej podoba. No. Więc tutaj raczej bym szła w ten niebieski i w ten lagunowy, bo to są naprawdę bardzo ładne kolory. Ten niebieski bardzo mi się też podoba. No i ta lagunka też jest fajna. I teraz jeszcze te bronzery. Słuchajcie, tutaj mamy ten kokosowy bronzer z Biedry. Przepięknie pachnie. Ojejku, to już jest mój ulubieniec, słuchajcie, pod tym względem. I tak wygląda tutaj ten słoczyk. I teraz sobie go porównamy z tym. O, za dużo trochę. To jest właśnie ten minus tych opakowań, że nie masz takiej dobrej kontroli nad tym, ile produktu się nam wyciąga. O, i zobaczcie, tak to wygląda. Czyli na to wychodzi, że właśnie ten jest trochę chłodniejszy niż ten. On nie jest aż tak ciepły na żywo. Więc tak to wygląda. Także ten jest zdecydowanie chłodniejszy, więcej chłodnych tonów posiada. I ostatni kosmetyk właśnie z tej małej kolekcji to jest coś takiego. To jest błyszczyk. Widzę, że ma on być prawdopodobnie powiększający, bo nazywa się Volume Lip Gloss. I co ten błyszczyk ma nam dawać? Doskonały sposób na szybkie odświeżenie Twojego makijażu ust, dodanie im blasku i wyrazistości. Przyjemna, nieklejąca konsystencja, galaretki wygładza strukturę ust, optycznie je powiększy oraz ukrywa suche skórki. Arbuzowy zapach, o, to jest coś dla mnie. Przyjemnie pobudza zmysły. Zawarte w składzie oleje awokado, jojoba, rycynowy oraz kokosowy o działaniu nawilżającym i pielęgnującym sprawią, że Twoje usta będą wyglądać na odżywione i pełniejsze. Mamy też tutaj witaminę A i C, przeciwutleniacze, ekstrakt z arbuza, które mają właśnie pozytywnie nam wpływać na nawilżenie. No dobra, ale to czyli nie będzie powiększał. Niby się nazywa Volume Lip Gloss, ale to chyba raczej kwestia, nie wiem, tego wykończenia, że właśnie jest takie błyszczące, więc te usta będą się wydawały pełniejsze, no i też przede wszystkim nawilżone. Więc nie, on nie jest jednak powiększający, słuchajcie. Więc się źle zasugerowałam nazwą. I o, tak pachnie arbuzowo. To jest właśnie ten arbuzowy zapach. Jeszcze patrzę, czy tutaj nie ma czegoś napisanego. Nie, hypoalergiczny błyszczyk do ust, czyli on nie jest powiększający. Tak, przepięknie pachnie arbuzem. Tak właśnie typowo arbuzowo, jeżeli chodzi o Bell. To jest typowy zapach arbuza dla Bell. No i pachnie rzeczywiście jak arbuz, więc fajnie. Kolor to nie jest mój kolor. To już kto tutaj jest na kanale, to wie, że to nie jest mój kolor. On jest taki dosyć pomarańczowy, ale zaraz zobaczymy, może zniknie na ustach. Może nie będzie aż tak mocno widoczny. Zapach totalnie mój, kolor tylko nie. Ja uwielbiam właśnie te zapachy Bell kokosowe i arbuzowe. No a sam błyszczyk trochę dla mnie właśnie zbyt pomarańczowy. Trochę mało się go nabiera na tę szpatułkę, więc albo stoper jest za mocny, albo ta szpatułka trochę za mała. Na pewno jest to błyszczyk taki gęsty, więc jest szansa, że rzeczywiście będzie fajnie nawilżał, no ale zdecydowanie trochę mało się go nabiera. I tak to wygląda, nie klei się.
Może nawilżać oczywiście, bo to jest taka gęsta formuła. Przyjemna, więc spoko. Kolor nie mój, ale jest ok. Zależy, co się komu podoba. Na pewno na plus jest zapach, no i to jak wygląda, więc powiedzmy, że ok. Kwestia tego, czy Wam się to podoba. No błyszczyk jak błyszczyk. Błyszczyki z Bella, czy to Hypoallergenic, czy to Bell dla Biedronki, one zazwyczaj są po prostu dobre. To jest, wiecie, to jest ta jakość. To jest to samo, co właśnie w innych kolekcjach, tylko różni się skład, tylko różni się zapachem, zazwyczaj pewnie trochę składem, no ale generalnie na ustach zawsze mniej więcej mamy ten sam efekt. Dla mnie na ten moment zdecydowanie najciekawsze są te dwa kolory tuszy, bo są naprawdę bardzo ładne. Też wiem, że sporo osób szuka niebieskich tuszy, więc to też jest kolejna fajna, myślę, że alternatywa. No i ten bronzer, bo ten bronzer też naprawdę bardzo mi się podoba, to jak wygląda tak właśnie ładnie, naturalnie. Na pewno to wiadomo, nie będzie dla każdego, może być za słaby, ale dla mnie jest bardzo fajny przy tej jasnej skórze. Błyszczyk jak błyszczyk, nic odkrywczego, to zależy, czy coś potrzebujecie. Dla mnie do pominięcia przez kolor. Zobaczymy po kilku godzinach, jak to będzie wyglądało, także widzimy się za chwilę. Dobrze, moi drodzy, minęło 6 godzin. Jak widzicie, bronzer jest po obu stronach, nie zniknął. Błyszczyk już zniknął, zostało może go jeszcze troszeczkę tutaj na samej górze właśnie ust, na granicach, o i tylko tak w sumie na tej górnej wardze. Jeżeli chodzi o to wszystko, co tutaj się zadziało, to tak, tusze się nie sypią, tusze się też nie kruszą, ale one zdecydowanie dają efekt tylko i wyłącznie moim zdaniem takiego rozdzielenia. One nie pogrubiają właśnie rzęs, więc te rzęsy wyglądają, wiecie, tak delikatnie w lusterku. One się u mnie nie wybijają, bo nie ma ich też dużo, więc nie sprawiają, że te rzęsy są jakoś, wiecie, mocno pogrubione, mocno widoczne. Kolor natomiast jest jak najbardziej widoczny. Więc jeżeli chcecie pogrubienia, to wydaje mi się, że właśnie trzeba będzie to nałożyć na jakiś inny tusz, bo te tusze tego efektu nie dają. Natomiast jak Wam zależy właśnie na rozdzieleniu, no to wygląda to naprawdę bardzo ładnie. No i przede wszystkim te kolory są ładne. Chociaż powiem Wam, że właśnie tej oberżyny, tego fioletu za bardzo na tych dolnych rzęsach nie widać. No ale to sobie teraz jutro przetestujemy i damy po prostu tę oberżynkę na górne rzęsy, a może jeden właśnie z tych niebieskich damy na dolne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale sama jakość pod względem jakiegoś osypywania, czy też odbijania, no to jest jak najbardziej ok. No to jest na pewno plus, że to są kosmetyki gdzieś tam hypoalergiczne. Więc takie kosmetyki też myślę, że trzeba testować i sprawdzać. No cóż, tak to wygląda. Są to kosmetyki na ten moment ok, ale wiecie, nic takiego odkrywczego. Natomiast na pewno znajdą one swoją grupę odbiorców właśnie przede wszystkim w osobach, które zwracają uwagę na to, czy coś gdzieś tam jest dobre dla alergików. Więc jak najbardziej ogólnie jest ok, ale bez jakiegoś, wiecie, turboszału. Widzimy się jutro, zobaczymy, jak to jeszcze jutro wyjdzie, ale na ten moment wydaje mi się, że kosmetyki ogólnie są ok.
Testujemy drugi dzień właśnie bronzerek, także nakładam dziś już bez obaw, jak to będzie wyglądało, bo powinno być ok. Także nakładam trochę więcej. Najwyżej sobie przełożymy na drugą stronę, no i zobaczcie. Tak to wygląda, czyli jednak już jest mocniej. Więc dobra, no da się tutaj to budować i ładnie się blenduje ten bronzer. Podoba mi się, powiem Wam, że mi się podoba. No tak jak mówię, to nie jest moja ulubiona forma aplikacji, ale sam kosmetyk jest dobry i wydaje mi się, że jednak długo jakoś nie będzie się go zużywało, bo to jest jednak 10 gramów i wydaje mi się, że więcej tego produktu... O, zapomniałam, że już nałożyłam tutaj, a to tutaj sobie dołożymy. Wydaje mi się, że przy takiej aplikacji, przy takiej formie właśnie podania produktu, to zużywamy go więcej. Mam takie wrażenie. Tak mi się wydaje, że jednak kiedy mamy ten bronzerek w tej bardziej kremowej, trochę bardziej zbitej formie, tak jak na przykład ten kokosowy z Bella, to że jednak zużywa się go wolniej. Tak mi się wydaje, takie mam odczucia. No, a ten bronzerek wygląda w ten sposób. No bardzo mi się podoba. Rzeczywiście może być to taki neutralny odcień, bo wydaje mi się, że na swatchu widać trochę więcej tonów chłodnych. Tutaj na twarzy wydaje mi się, że to się znowu tak bardziej wyrównuje, że trochę jest tych tonów chłodnych i tych ciepłych, więc to jest właśnie takie pomieszanie. No, bardzo twarzowy kolor moim zdaniem. Dziś przypudrowałam twarz Miss Sporty pudrem, także troszeczkę inny puder niż wczoraj. No i nadal ten bronzer jest widoczny. No i przejdziemy sobie do tych tuszy, tak jak Wam mówiłam, oberżynkę sobie damy teraz na górę, a na dół stwierdziłam, że sobie nałożymy właśnie lagunę, bo wczoraj nie wiedziałam, czy lagunę, czy ten niebieski, więc na dół nałożymy sobie lagunę, no turkus, właśnie ten i no cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Szczerze Wam powiem, jestem ciekawa właśnie, jak na tych rzęsach to wypadnie. O kurczę, tutaj coś pudru za dużo nałożyłam. <laughs> Muszę sobie pędzlem omieść. No i dobra. Nakładamy. Zygzakowatym ruchem pisali, żeby nakładać. Dajcie znać, jak wy nakładacie tusz do rzęs. No i on jest dosyć taki ciemny, mi się wydaje właśnie. No tutaj tego fioletu za bardzo nie widzę. Zdecydowanie lepszy kolor jest tego tuszu fioletowego właśnie, oberżynowego z Bella dla Biedronki. A znowu ten turkus i niebieski jest bardzo ładny tutaj. Więc zdecydowanie, jeżeli Wam zależy na tym fiolecie, no to bym polecała bardziej tamten kolor. No ale to też zależy, co Wam się podoba. No widzicie ten efekt, więc możecie sobie ocenić. To jest właściwie bardzo ciemny taki fiolet. Z daleka to nie wiem, czy to będzie takie widoczne. Na tych dolnych rzęsach to nie było takie widoczne, że to jest właśnie fiolet. Ale rozdziela niesamowicie dobrze, <laughs> także do tego to są świetne tusze właśnie do rozdzielania.
Także czad. No dobrze. Tutaj nakładam drugą warstwę. Przynajmniej już wiemy, że tamte dwa kolory są o wiele bardziej interesujące. Według mnie, dajcie znać, co wy myślicie. Tak, zobaczcie, to wygląda, jeżeli chodzi o ten właśnie oberżynowy kolor. No i teraz sobie nakładamy tę lagunę, turkus. Jakoś to określenie laguna mi się bardziej spodobało. Więc nakładamy na te moje dolne rzęski. I tutaj kolor jest bardziej widoczny, bardziej się tutaj nam wybija. No zobaczcie, bardziej jest widoczny. Bardziej się rzuca właśnie w oczy niż ta oberżyna. Także moim zdaniem właśnie te dwa kolory są lepsze. A na fiolet, jak macie ochotę, no to bardziej Bell dla Biedronki. No chyba że ten ciemny Wam się podoba, no to wiecie. Po to Wam testuję, po to Wam pokazuję, jak to wygląda, żebyście sobie mogli wybrać. Żebyście widzieli, jak to wygląda właśnie. No i jeszcze raz spójrzcie, jak to wygląda w tej konfiguracji kolorów. I dla dopełnienia efektu nakładamy błyszczyk, ale dziś sobie nałożymy go niewielką ilość, zobaczymy, jak to będzie działało. Delikatnie kolor widać, nawet przy małej ilości, zapach obłędny, uczucie nawilżenia jest. Czy rzeczywiście nawilża, no to wiecie, trzeba by było stosować przynajmniej z tydzień, tak mi się wydaje. Ale na pewno nie czuję efektu takiego wysuszenia, a to myślę, że na plus. Na pewno jest komfortowy. No i przepięknie pachnie, unosi się ten zapach, także nic, tylko go wdychać. Roztarłam i rozłożyłam go dobrze na ustach. No i rzeczywiście teraz ten kolor mi odpowiada, bo on nie jest wtedy taki rzucający się w oczy, taki półprzezroczysty, więc okej. No i ten zapach, to się powtarzam. Dobra, widzimy się za kilka godzin już na podsumowaniu. Widzimy się po ponad 10 godzinach i czas, słuchajcie, na podsumowanie. Jeżeli chodzi o tuszę, no to tutaj się nic nie pokawałkowało, nic nie pokruszyło, nic nie odbiło, więc zdają test. Pytanie tylko, czy Wam się podoba akurat takie wykończenie. Mi się podoba to, jak są te rzęsy rozdzielone, ale trochę słabo je widać, w sensie są słabo podniesione do góry troszeczkę. Mi się ten efekt podoba, taki delikatny moim zdaniem na co dzień, bo te rzęsy nie są jakoś mocno wyeksponowane, także gdzieś na jakieś wyjście wolałabym trochę mocniejszy efekt. Ale same kolory są ładne, więc jakiegoś turbo wow wow na mnie nie robią, ale fajnie wyglądają. I może właśnie jako toper jeszcze na inną maskarę. Myślę, że to też będzie fajna opcja, żeby gdzieś tam te rzęsy pogrubić sobie, u mnie w moim przypadku, i potem właśnie dołożyć to. Chociaż ten efekt wyczesania i rozdzielenia bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o te kolory, to te bardziej mi się podobają, one naprawdę fajnie wyglądają, a ten fiolet, oberżyna, no to jednak zdecydowałabym się właśnie na ten z Bell, ale z Biedronki. Jeżeli chodzi o bronzer, to jest ok, Trzyma się, nie zniknął. Ja bym wolała w tym takim opakowaniu, gdzie mogę wsadzić gąbeczkę, ale no co kto lubi, tak? Sam bronzer jest ok, to Wam obiektywnie powiem, że no dobrą ma jakość po prostu. No i to też jest plus, że to są hypoalergiczne kosmetyki. Natomiast ja osobiście raczej bym do niego drugi raz nie wróciła ze względu na formę, jaką tutaj mamy tego bronzera. No a błyszczyk, jak to błyszczyk, wiecie, nic nadzwyczajnego. Po prostu ładnie pachnie i jest to błyszczyk taki, jak wiele ma Bell. I teraz dopiero w tym sztucznym świetle, jak już jest ciemno na zewnątrz, zauważyłam, że są tutaj takie maluteńkie drobineczki, których tak naprawdę praktycznie nie widać na ustach. Także tutaj akurat szału nie ma, ale jest fajny. Jak to wszystkie błyszczyki właśnie Bell. Jak lubicie błyszczyki Bell, podoba Wam się kolor, no to można po niego sięgnąć. Mieliśmy jeszcze pogadać o cenach, to teraz sobie sprawdziłam, ile to wszystko kosztuje. I słuchajcie, cena i maskar, i bronzera, i właśnie błyszczyka to 31,99. Także nie jakoś bardzo dużo, ale też nie jakoś bardzo mało. W promocji pewnie będzie to poniżej 30 zł, ale widzę, że jest teraz na Bell Hypoallergenic promocja 1 plus 1 minus 80% taniej. Więc jeden płacicie 32 zł, no i za drugi płacicie 20% ceny. To w takim wypadku to wydaje mi się, że jest fajnie. W takim wypadku, słuchajcie, trzeba by było za dwie rzeczy zapłacić, moi drodzy, już obliczam, 38 zł, 38, 39 groszy w zaokrągleniu. Czyli po niecałe dwie dyszki za jedną sztukę, jeden kosmetyk by wychodziło. Także to jest już fajna cena. 31,99 nie jest bardzo dużo, ale tak poniżej dwóch dyszek za jedno przy właśnie zakupie dwóch produktów przy takiej promocji to już jest całkiem, całkiem okej, myślę, jak na tę jakość. Czy kosmetyki zrobiły na mnie jakieś wow? Nie. Czy są fajne? Myślę, że tak. Czy znajdą swoich odbiorców? Myślę, że tak. Tutaj no, trzeba brać też pod uwagę, że to są właśnie kosmetyki wegańskie. Też tutaj mają ten znaczek. No i właśnie hypoalergiczne. Także myślę, że wiele osób też będzie zainteresowana właśnie takimi kosmetykami. Czekam na Wasze opinie, czekam na Wasze komentarze, jak zawsze. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!